Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Ponad sto lat temu wierni zapraszali do swych domów księdza, aby poświęcił ich pożywienie. Jednak przygotowywali go tak wiele, że często nie mieściło się na stole. Dziś to parafianie przychodzą do kościoła i w wiklinowych koszyczkach mają tylko część pokarmów, które po błogosławieństwie zostaną spożyte podczas uroczystego śniadania wielkanocnego. Według starych wierzeń święconka miała chronić przed chorobami, klęskami żywiołowymi i złymi duchami. W koszyku nie mogło zabraknąć chleba na pamiątkę rozmnożenia pokarmu przez Pana Jezusa na pustyni, jajek symbolu nowego życia oraz mięsa symbolu baranka paschalnego.
Baranku Boży, Ty pokonałeś zło i obmyłeś świat z grzechów. Pobłogosław te pokarmy mięsne i wszelkie inne pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty spożyłeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy.
Dziś Wielka Sobota, okres rozważania i zadumy, ale też czas, kiedy wierni gromadzą się w kościele, by poświęcić pokarmy. Proszę powiedzieć, skąd wzięła się taka tradycja?
To jest tradycja od czasów niepamiętnych, tak można powiedzieć. Już Żydzi, kiedy spotykali się na wieczerzy paschalnej, łączyli jedzenie posiłku razem z jednością rodziny i z modlitwą. I to jest chyba taki pierwszy początek, który potem przeszedł w czasy chrześcijańskie.
Sobota Wielkanocna to jednak nie tylko święcenie pokarmów, ponieważ już od wczesnych godzin rannych katolicy adorują Najświętszy Sakrament w przygotowanej w tym celu kaplicy zwanej Grobem Pańskim. Przy Grobie Pańskim oczywiście honorową wartę pełnią harcerze, ministranci i strażacy. Trwa adoracja Najświętszego Sakramentu w Grobie Pańskim. Do kiedy potrwa i jakimi obrzędami wieczornymi się zakończy?
Więc potrwa do samego wieczoru w naszym kościele w Trzemeśni do godziny osiemnastej i potem zacznie się wigilia liturgii paschalnej. Zacznie się najpierw poświęceniem ognia i paschału przed świątynią, a później będzie liturgia światła, czyli kantor zaśpiewa piękną pieśń o świecy i symbolice świecy, która się spala, dając światło. A później będzie liturgia chrzcielna, gdzie będzie odnowienie chrztu. To jest taki czas, kiedy dawniej chrześcijanie przyjmowali w ogóle chrzest w Wielką Sobotę. Oczywiście przed tą liturgią chrzcielną będzie jeszcze liturgia słowa bardzo rozbudowana, o szczególnie historię zbawienia przedstawioną w czytaniach Starego Testamentu. I takim punktem centralnym tej liturgii słowa, jednocześnie liturgii chrzcielnej, będzie poświęcenie wody chrzcielnej i uroczysty, uroczysty śpiew Alleluja z podniesieniem paschału. A potem będzie Komunia Święta, ciąg dalszy liturgii. W naszym kościele nie będzie rezurekcji, tak jak jest w niektórych parafiach, zaraz po tych obrzędach, tylko będzie rano, skoro świt, według starych tradycji. Tak jak przed chwileczką życzyłem swoim kochanym parafianom, także i wam, drodzy widzowie, życzę, żeby zmartwychwstały Chrystus Umocnił jedność waszych rodzin i przyniósł ten największy skarb, jaki mamy tutaj na ziemi, to jest pokój duszy, pokój wewnętrzny. Wszystkim szczęść Boże.